Wielkie kontrowersje z udziałem Widzewa Łódź. R T S został pokrzywdzony, nie powinien przegrać z Wisłą Kraków i nie powinien być może przegrać ze Śląskiem Wrocław w ostatniej kolejce ligowej. Cześć, witajcie na moim kanale, kanał trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce. W internecie zawrzało po tych wydarzeniach z meczu Wisła Widzew, ale też po tym ostatnim meczu R T S-u ze Śląskiem Wrocław. Wiele kontrowersji, wiele też takich, powiedziałbym, absurdów sędziowskich, do których po prostu trzeba się odnieść. Ja już dużo mówiłem w sprawie tego meczu Pucharu Polski, gdzie Biała Gwiazda pokonała Widzew Łódź. Przytaczałem konkretną sytuację, natomiast myślę, żeby ten obraz tak trochę szerzej pokazać, warto jeszcze raz przeanalizować tę sytuację z tego meczu, a także odnieść się ze spotkania we Wrocławiu, gdzie Widzew również został pokrzywdzony. Najważniejsze w tym wszystkim jest to, że Widzew Łódź nalega o powtórzenie meczu. Chodzi dokładnie o spotkanie Wisła Kraków Widzew Łódź, bo tam ta kontrowersja była duża. Sami eksperci sędziowscy przyznają, że sędzia Kos popełnił błąd i to był błąd, który, co najważniejsze, wypaczył wynik tego meczu. W grze przecież gigantyczna stawka, a więc awans do półfinału Pucharu Polski, gigantyczne pieniądze, prestiż wynikający z ewentualnego rozegrania meczu na P G Narodowym, no i generalnie chyba więcej nie trzeba mówić. Także to wszystko jest bardzo duże i bardzo poważne. No i właśnie dlatego R T S domaga się powtórki tego spotkania. Jakaś dziwna przewrotność i chyba jak prawdziwa klątwa sprawiła, że kilka dni po tym meczu z Wisłą Widzew również został ukarany. Chodzi o tę bramkę, którą strzelił Nahuel Leiva na dwa do zera, kiedy pomocnik Śląska był na ewidentnym spalonym na niekorzyść sędziego V A R. Widzieliśmy na powtórkach, że spalony po pierwsze był i został słusznie odgwizdany, natomiast ta decyzja z boiska nie została podtrzymana, więc uznano bramkę i sugerowano się tą dziwną, narysowaną linią spalonego. Właściwie ciężko powiedzieć, co to jest za linia, chyba nikogo specjalnie nie przekonuje. Ciężko też powiedzieć, dlaczego ta linia została narysowana w tym miejscu. Oczywiście w tym meczu można też powiedzieć, że szereg mniejszych, większych błędów został odnotowany. Chodzi mi o dziwne, dyskusyjne sytuacje, gdzie sędzia uznaje faul, później tego faulu nie uznaje. Czytam chociażby, że Jordi Sanchez został faulowany i powinien zostać odgwizdany rzut karny, natomiast ten rzut karny, który został pokazany dla Śląska Wrocław, był wyjątkowo miękki. I to właściwie jak po każdym meczu możemy odnieść się do tego spotkania i rozbierać na czynniki pierwsze różne sytuacje, natomiast faktem jest, że ta decyzja przy bramce na dwa do zera była czarno-biała i to był ewidentny błąd arbitra. Natomiast po kolei, przede wszystkim zacznijmy od tego meczu z Wisłą Kraków. Ja o tym spotkaniu też mówiłem przy okazji tego osobnego materiału, że ta bramka na jeden do jednego, bramka, którą zdobył Angel Rodado w końcówce tego czasu doliczonego podstawowego czasu gry, została strzelona nieprawidłowo. Chodzi oczywiście o ten faul Igora Łasickiego, faul i też pozycję spaloną, o której chętnie wypowiedział się Tomasz Mikulski, przewodniczący zarządu Kolegium P Z P N. Wspomnianą sytuację dokładniej i wszechstronnie przeanalizowaliśmy, rozstrzygaliśmy, co powinien zrobić sędzia główny i sędzia V A R.
Nasze stanowisko jako Prezydium Kolegium Sędziów P Z P N jest jasne. Sędzia Damian Kos popełnił błąd. Źle ocenił sytuację, nie będziemy szukać usprawiedliwień. Chociaż z całą pewnością obecność kamery zabramkowej byłaby bardzo pomocna. Niemniej, na podstawie materiału wideo, który był w czasie meczu, stwierdzam, że należało podjąć inną decyzję. Taką było anulowanie tej bramki, mówił Mikulski w rozmowie dla Weszło. I tutaj dotykamy bardzo ważnego tematu, bo arbiter Kos, zdaniem mediów, sugerował się tym, że nie miał odpowiedniego wglądu na tę sytuację. Chodziło konkretnie o kamery zabramkowe, które zazwyczaj są, i to jest w ogóle taki standard na meczach Ekstraklas. Natomiast jak doskonale wiecie, P Z P N, Fortuna Puchar Polski czy rozgrywki pierwszej ligi są opakowane przez Polsat. Nie wiem, jakie są procedury tej telewizji, natomiast tam nie stosuje się tych kamer zabramkowych. Kamer, o które prosił sędzia Kos. Ja też nie chcę się na siłę dopisywać do żadnego obozu, bo po tym meczu zawrzało i zarówno kibice Wisły Kraków mają swoje argumenty, pokazując konkretne sytuacje sędziowskie, kiedy doszło do wielu kontrowersji. Mowa tutaj chociażby o tym faulu, który przez arbitra nie został uznany, czy też o tej sytuacji, gdzie faul faktycznie został uznany, natomiast arbiter ocenił je na żółtą kartkę i bez wątpienia ta sytuacja z golem dla Wisły Kraków na jeden do jednego to duża kontrowersja, być może jedna z większych w tym sezonie, bo mówimy o sporym ciężarze gatunkowym, natomiast w tym wszystkim na samym końcu, i to jest clue tego programu, problemu, bawi mnie ta prośba Widzewa Łódź o to, żeby mecz został powtórzony. Oczywiście też rozumiem całą tą argumentację kibiców Widzewa Łódź, włodarzy, prezesa, jakby też widzieliśmy te wszystkie komunikaty, natomiast w całej tej najnowszej historii polskiej piłki nigdy nie doszło do podobnej sytuacji, żeby jakiś mecz został powtórzony z uwagi na konkretne przewinienie arbitra. Oczywiście wiem, że na to wszystko są argumenty, natomiast to jest absolutnie sytuacja bez precedensu i oczywiście też wiem, że Widzew Łódź wskazał konkretną historię w lidze belgijskiej, kiedy faktycznie doszło do takiego powtórzenia, natomiast to też mówimy o dużym wyjątku. Wówczas Rada Dyscyplinarna tamtejszego związku nakazała powtórkę meczu Anderlecht-Gent, a powodem tej powtórki była błędna decyzja sędziego V A R, gdy w pole karne wbiegli piłkarze obydwu drużyn, no i wówczas doszło do właśnie tej kontrowersji. Natomiast ta twitterowa przepychanka mnie bawi, to wszystko, co dzieje się po tym meczu Wisła Kraków Widzew Łódź, mnie po prostu śmieszy z uwagi na to, że kibice teraz pokazują jedni za drugim jakieś konkretne sytuacje z różnych sezonów, bo tutaj też mówiliśmy o historii, kiedy Wisła Kraków została dwukrotnie ukarana przez sędziów w sezonie dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa, natomiast też no nie ma co chyba do tego wracać. Tak naprawdę mówimy o historii, kiedy sędzia konkretnego meczu jest jakby rozjemcą i ponosi odpowiedzialność za wszystko, co dzieje się w obrębie spotkania, jest końcowy gwizdek i jakby do tego nie ma co wracać. Tak jakby pokazuje historia, no i właściwie ta sytuacja z ewentualnym powtórzeniem meczu byłaby po prostu dziwna, niezrozumiała i też powodowałaby szereg konsekwencji, mianowicie takich, że pewnie co drugą kolejkę mówilibyśmy o jakimś meczu, który powinien zostać powtórzony, to wszystko burzyłoby nam harmonogram rozgrywek, no i gdzieś zabijałoby i wypaczałoby tę sportową rywalizację. Ja też z drugiej strony no jakby rozumiem też tę frustrację i złość kibiców Widzewa, zwłaszcza że obecnie sędziowie, czy to główni, czy V A R, mają absolutnie wszystkie narzędzia do tego, żeby tych błędów po prostu nie popełniać.
Żeby marginalizować wszystkie takie historie. Natomiast jak na samym końcu widzimy, chociażby po tym meczu Wisła Widzew czy Śląsk Widzew, cały czas te błędy są, błędy, które najpewniej mogą wypaczyć wynik meczu. Fajnie jakby to się zmieniło, fajnie jakby takie historie się nie powtarzały, fajnie jakby doszło do jakiegoś przełomu. Ja też pod tym kątem rozumiem kibiców Widzewa, którzy chcą pokazać problem, którzy chcą gdzieś przedstawić tę sytuację, że jedna drużyna jest pokrzywdzona, druga no gdzieś niezasłużenie wygrała po błędnej decyzji sędziego, a na samym końcu arbiter nie zostanie de facto ukarany. Ja myślę, że w tym wszystkim jest problem, że sędzia to nie jest robot, tylko to jest człowiek, człowiek, który popełnia błędy i na samym końcu powinien on ponieść konsekwencje, jak chyba zresztą wszyscy z nas, którzy popełniają błędy wykonując daną pracę, spotykają się z zasłużonymi konsekwencjami. Także w tym wszystkim jest klucz problemu i myślę, że to chce narysować R T S, natomiast no nie taką drogą, bo jestem przekonany, że do powtórki meczu Wisła Kraków Widzew Łódź absolutnie nie dojdzie. Dajcie znać, co o tym wszystkim sądzicie, czy faktycznie te apele Widzewa Łódź mają sens i czy popieracie R T S w tej całej argumentacji. No i też, też takie jedno pytanie na koniec, czy sędzia Daniel Stefański powinien jeszcze sędziować mecze Widzewa, bo w tym wszystkim, w tej całej absurdalnej historii jest jakby jeden mianownik, mianowicie, że w, zarówno w Krakowie, jak i we Wrocławiu właśnie na sędziego V A R wybrano sędziego Stefańskiego. Ja oczywiście wiem, że w tym meczu z Wisłą to chciał on pomóc, bo pokazał arbitrowi Kosowi ewidentny faul i ewidentną sytuację, po której bramka nie powinna zostać uznana. Natomiast we Wrocławiu przy golu na dwa do zera, no to jakby sędzia Stefański podjął tę decyzję, że jednak nie było mowy o spalonym. Natomiast jestem jakby szalenie ciekaw waszej interpretacji tej sytuacji. Dajcie znać w komentarzach, zostawcie koniecznie kciuka w górze pod filmem, subskrypcja mile widziana. Dzięki, pozdrawiam i do zobaczenia.